Warto teraz wierzyć w dobrą rzeczywistość i dobrą przyszłość. Koniec części pierwszej. Jak wybrać najlepszą rzeczywistość? Część druga wykładu Iwana Carewicza.
Мы можем зайти в интернет, почитать, что там,
Tak, możemy zajrzeć do internetu i przeczytać, że pewien mały kraj zorganizował zawieruchę tam na Bliskim Wschodzie, a gdzie indziej duży kraj zorganizował zawieruchę.
одна маленькая страна организовывает заварушку, там тут большая страна устроила заварушку. И поверил в это, послушал аналитиков.
No i uwierzyłeś w to, słuchając analityków.
Аналитики откуда берутся? Из анналов.
A skąd czerpią wiedzę analitycy?
Да, что анналы аналитики.
Z analu. To są właśnie analitycy.
А еще есть такое представление анналы истории.
Istnieje też takie coś jak annały historii.
Да? То есть какой-то историк из анналов выдал материал и почитал, и
To znaczy jakiś tam historyk wziął materiał z analu i poczytał, coś tam opowiada.
так сказать, не надо анналы истории.
Nie należy studiować annałów historii.
У нас называется наследие предков.
My to nazywamy dziedzictwem naszych przodków. A słowo historia też nie jest słowiańskie.
Слышали? Да?
Dlatego więc wkraczamy w erę wilka i następuje coraz silniejsze rozbieganie się rzeczywistości.
Это тоже не Вот, поэтому мы входим в эпоху волка, идет сильнейшее вот это вот расхождение реальности, но они все как-то пляшут под нашу славянскую музыку.
Wszyscy oni w jakiś sposób tańczą do naszej słowiańskiej muzyki. Zakończyła się właśnie epoka Mary lub też Lisicy, czyli dawniej patronką była lisica lub bogini Mara i nastał wiek Welesa, czyli epoka, era wilka.
То есть у нас была эпоха Мары, или лисицы, да, настала эпоха Велеса Волка.
A największa amerykańska wytwórnia filmowa, która nagrywała film o uruchamianiu się magicznych zdolności człowieka, zarówno mężczyzn jak i kobiet, nazywa się Marvel.
И крупнейшая компания, которая снимает фильм про раскрытие волшебных способностей человека, мужчин, так и женщин, называется Marvel. Русские аналитики Мара, Велес.
Imiona słowiańskich bogów Mary i Welesa skrócili do Marvel.
Понимаете?
To jest o tym, że teraz zaczną się naprawdę bardzo aktywne kontakty z kosmitami i z innymi formami życia, z inteligentnymi istotami, które przylecą do nas z innych ziemi, a może nawet z innych konstelacji, z innych czertogów.
Или вот про то, что сейчас у нас начнутся действительно более активные контакты с инопланетянами и другими формами жизни, с разумными существами, которые к нам прилетят с других земель,
Także oni nakręcili taki wesoły i ciekawy, znany film Men in Black.
чертогов. И такой сняли фильм веселый, интересный «Man in Black».
Pamiętacie go? Na nasz język tłumaczy się to faceci w czerni.
Помните фильм, переводится с английского?
I gdy zapytano Dmitrija Miedwiediewa, jak się sprawy mają, to on odpowiedział, że ogólnie rzecz biorąc wszystko jest już pokazane w filmie Faceci w czerni.
И Дмитрий Медведев сказал, когда у него спросили, как обстоят дела, он сказал, все так показано в фильме «Люди в черном».
On to powiedział, będąc w tamtym czasie prezydentem Rosji.
Президент России.
Powiedział, że tak to jest, jak pokazuje ten film.
Вот так показано, как
Słyszeliście o tym?
слышали?
Nie, nie słyszeliśmy. No dobrze, chodzi o to, że Men in Black to jest po angielsku, a my powinniśmy przeczytać to po rosyjsku.
Ну ладно, суть в том, что Men in Black это же по-английски, а мы должны по-русски читать. Вот там пишется вот так вот, П и В.
Jeśli zapisać to po rosyjsku i przeczytać, to tutaj mamy zapisane M, a tutaj V, czyli Mara i Weles.
Мара и Велес, если мы по-русски читаем.
Ten skrót ma zakodowane znaczenie.
A tak przy okazji, co oznacza Hollywood? Hollywood można przełożyć na nasze jako święty las, wieszczy gaj. To jest podpowiedź i ukłon w stronę naszych przekazów o carze Grochu. Myśmy powiedzieli, że nadchodzi magiczny czas i macie teraz kręcić filmy o wszelkiego rodzaju magicznych ludziach, u których tam otwierają się supermoce. Bo teraz to jest gorący temat. Wszyscy w obecnym czasie zaczynają ujawniać takie możliwości. Myślę, że u wszystkich, którzy dożyli 2023 roku, te magiczne zdolności zaczęły się uruchamiać. Pamiętacie, jak kilka lat temu kazali nam chodzić z majtkami na twarzy, ale już dziś nie nosimy majtek na twarzy, one są w innym miejscu, prawda? Nie było można wychodzić na zewnątrz, tylko psy mogły wychodzić, a ludzie nie. Straszna bajka, prawda? A te super zdolności najlepiej się ujawniają wyłącznie w ekstremalnych warunkach. Zakładasz sobie czapkę, niewidkę i idziesz na ulicę gdziekolwiek chcesz. Było tak, powiedzcie mi. Ja wiem, że mamy tu magicznych ludzi, ja też tak chodziłem. Pamiętam, jak pewnego razu spacerowałem po Moskwie, kiedy było to największe piekło. Do tego jeszcze byłem z walizką. Gdzieś w sąsiedniej rzeczywistości panuje zamieszanie. Nie możesz obchodzić świąt czy jechać na wakacje, nie możesz podróżować, a ja wtedy prowadziłem zloty. I wyobraźcie sobie, że wtedy, gdy pojawiły się najsurowsze zakazy, a ja potrzebowałem przeprowadzić wielkie świętowanie Kupały i dostałem pismo z prokuratury, że jeśli będzie przeprowadzona ta uroczystość, to będzie grzywna 1 000 000 rubli. Pismo było konkretne, z czerwoną pieczątką, wszystko tak na poważnie. No i gdy kobiety organizowały to świętowanie, to oczywiście tak po żeńsku się przestraszyły. A ja mówię, damy radę, przyjaciele, my mamy własną rzeczywistość. Mówiąc w skrócie, zebrałem wszystkie wiedźmy, a dzięki Bogu było ich tam na tych naszych obchodach sporo, zarówno młodych dziewcząt, jak i tych wiekowych. Ale najważniejsze jest to, że wszystkie one miały długie włosy. Przyjęliśmy taki sposób. Wypowiadając bajkowe zaklęcie, obeszliśmy dookoła cały teren zlotu. Tu Iwan ścisza głos i wypowiada, jak brzmiało to pradawne zaklęcie ochronne. To pradawne zaklęcie daje najsilniejszą ochronę. Czytaliśmy je wiele razy i obeszliśmy wszystko wokoło, a następnie koło bramy, bo tam była taka brama i prowadziła do niej tylko jedna droga. Postawiliśmy tam posążek i zaklęcie, aby przez te wrota mogli przejść tylko dobrzy ludzie. Niegodziwcy przejechać przez nie nie mogą. Taka magiczna ochrona.
No i przyjechali ci towarzysze w białych koszulach, popatrzyli, pochodzili, a nasza impreza się udała i nasza rzeczywistość wygrała. Widzicie, tutaj jest ten najważniejszy moment. Trwa teraz bitwa ideologiczna. To jest walka o światopogląd i zauważcie, co nam teraz podrzucają te żmije gorynycze. Będzie koniec świata! I zaczyna się wiele wariantów. Wojna jądrowa, wirusy, klimatyczne zaburzenia, wulkany i co tam jeszcze, kosmici. I najważniejsze, abyś się czegokolwiek przestraszył, a jak się już przestraszyłeś, to haps i żmij Gorynycz cię zjadł. Lecz jeśli my się nie boimy, to on na to: przepraszam, nie jestem w stanie nic tobie zrobić, i zmyka do swojej rzeczywistości. A więc jak to się dzieje? Już od dzieciństwa nam pokazali strategię tego zwycięstwa. Chodzi mi o tę powszechnie znaną ikonę świętego Jerzego. Oto w twojej głowie rozświetla się car. Czy zauważyliście, że wszystkich świętych na obrazach maluje się z taką aureolą wokół głowy? To oznacza, że rozwinięte jest energetyczne ciało kołobie, ciało kłębkowe. To, o czym dziś rozmawiamy, to, że potrzebujemy oczyścić swój kryształ z brudu. A tym brudem są uprzedzenia, dogmaty, stereotypy, niewiara, wątpliwości, przygnębienie. Trzeba oczyścić swój kryształ duszy z brudu, stać się iskriennym, szczerym. Wtedy natychmiast zaczyna się świecić ciało kołobie, a wtedy, tak jak ten Jerzy zwycięzca, dosiadamy białego konia. A czym jest ten biały koń? Zobaczcie, od słowa kon zaczyna się na przykład słowo koniga, kniga, książka, czyli porządek słowa. Konstytucja, czyli zasady życia, które płyną stamtąd, z wyższych światów i nazywają się kon. I dlatego istnieje takie stwierdzenie, które na pewno wszyscy słyszeliście. Ispokon wiekow po rosyjsku, po naszemu od niepamiętnych czasów. A na szczytach chat, na końcu kalenicy, tam na górze wykonywano takie zwieńczenie, konik, aby mieszkańcy żyli według konu. Kon zapisywany był w księdze, a biały koń pojawia się wtedy, gdy się nauczyliśmy zasad gry, tej boskiej gry. Bo po co jest kształcenie obowiązkowe? Aby wpychać ludzi w najtrudniejsze materialne rzeczywistości. W szkole dzieciom wbijają do głów to prawo powszechnego ciążenia. Prawo powszechnego ciążenia, uniwersalne prawo grawitacji, prawo powszechnego ciążenia. Przyciąga tylko ziemia, grawitacja, tylko ziemia, tylko ziemia przyciąga, tylko ziemia, tylko ziemia. Rozumiecie? I obowiązkowa edukacja jest tylko po to, żeby nas wszystkich tak zanudzić, abyśmy wierzyli w to, co można dotknąć.
Tam w szkole nie ma nic o Bogu, nie mówi się o żadnych światach wielowymiarowych. Tam mówią nam tylko o tym, co materialne i ta gra jest bardzo smutna. Ona mówi tak, powinnaś iść do poważnej pracy, rozumiesz? Powinnaś mieć poważne relacje i powinnaś być bardzo poważną kobietą. Po co ty chodzisz do tego Iwana Carewicza? Czy ty jesteś poważna? Idź tam, posłuchaj poważnych naukowców, posłuchaj analityków. Przecież ogólna sytuacja w kraju jest poważna, rozumiesz? No i czemu rżysz? Czy zdajesz sobie sprawę, że już nastąpiła kompletna katastrofa? Tak więc zdaniem Żmija Gorynycza jest wprowadzić nas na poziom powagi. Wtedy nasze wibracje spowalniają, kryształ pokrywa się chmurami i wtedy wpadamy w takie najsmutniejsze warianty rzeczywistości, prawda? A kiedy studiujemy te zasady, to tutaj napisano, jak zmieni się światopogląd człowieka w miarę jego duchowego wzrostu. Mamy 9 czakr i mamy 9 kroków do Boga. To jest tu jasno opisane. Bajki zaczynają się od trzydziewiątego królestwa. W trzydziewiątym carstwie, w trzydziewiątym państwie żył sobie i tak dalej. My wszyscy poruszamy się dzięki świadomości. Najpierw uczymy się tego, co materialne. Tu mamy pierwszą czakrę i ona się aktywuje, potem druga, potem trzecia. I po aktywacji tych czakr żyjemy jako życiel. Najważniejsze jest wtedy napełnienie brzucha. Potem aktywuje się czwarta czakra piersiowa, splot słoneczny. Ona ma złoty kolor i stajemy się ludźmi. Potem, gdy się rozwijamy, to przechodzimy dalej. Gdy wzrasta kundalini, to stają się aktywne Łada i Lelia, potem usta, a potem Bach. Gdy kundalini dotrze tutaj. To jak w bajce o carze Sałtanie, wiewiórka wspina się na jodełkę i w tym miejscu otwiera się nasze trzecie oko, a wtedy stajemy się człowiekiem. Ta część ciała nazywa się czoło. A dopóki żyjemy tylko na trzech czakrach, to nasze działania są tylko cielesne. I zauważcie, że gdy ktoś mieszka w tych dziewięciopiętrowych budynkach, to dostaje z administracji pisma: życielu, opłać usługi komunalne, bo w tych wieżowcach mieszkają tylko sami życiele. Tam ludzie nie mieszkają. A gdy u was otworzy się serce i staniecie się ludźmi, to pojawi się już u was silne pragnienie, aby być bliżej natury i będziecie mieszkać w domu lub w domu miejskim, aby w pobliżu był kawałek ziemi, kwiaty, albo to będzie dom na przedmieściach, albo rodowe siedlisko. Ludzie żyją tylko tam. A w obecnym czasie ruszyły projekty Niska zabudowa Rosji. Dlaczego? Ponieważ ludzie mogą mieszkać tylko w niskich mieszkaniach, a kto żyje w wielopiętrowych domach?
Życiele, no ładnie. I tak tę grę wymyślił Bóg. Istnieją różne poziomy rozwoju. Życiel, ludzie i poziom człowiek. Wszystko jest w porządku, bo jako społeczeństwo też potrzebujemy nóg, potrzebujemy tułowia i potrzebujemy głowy. Każdy ma to, co mu potrzeba. Ogólnie rzecz biorąc, moje zadanie jest takie, aby wspomnieć, że możesz żyć tak jak życiele, ale możesz także wejść na wyższy poziom i żyć jak ludzie, albo jeszcze lepiej i na najwyższym poziomie, gdzie jest jeszcze czystsza wibracja, uzdrowić się i tam żyć radośnie jako piękny człowiek.
Староверов,
I dlatego ta książka jest potrzebna w każdym domu, bo według opinii prawosławnych starowierców wykorzystywane są odpowiednie obrazy, mądrość, zabawki ludowe, budowa czakr człowieka, to jest te 9 stopni. I tutaj wszystko jest dokładnie pokazane, jak w miarę duchowego wzrastania zmieniają się cele życiowe człowieka, zmienia się jego światopogląd. Bo teraz mówią, człowiek potrzebuje rozwoju duchowego. Ale spójrzcie, możemy się rozwijać idąc w lewo, w prawo, prosto, w dół, w górę. Ale duchowy wzrost jest tylko w górę i musimy mówić o duchowym wzrastaniu, a nie o duchowym rozwoju. Rozumiecie tę podmianę pojęć? Dlatego teraz wszyscy wstańmy i zacznijmy rosnąć. Dziewczyny stoją tak jak brzozy, lekko się kołysząc, a mężczyźni stoją jak dęby, jak silne fortyfikacje. W tej chwili na ziemi wieje wiatr zmian. Zauważyliście, że wszystko się zmienia. Teraz wam zrobię sprawdzian. Stójcie niewzruszenie na ziemi i jeśli stawisz czoła wiatrowi losu, to będziesz żył. A jeśli nie i będziesz taki wiotki, stój twardo, nie trzeba uginać kolan, rozumiesz, dogmatyzm wieje, a ty jesteś żywy. Lekko się ugiąłeś i stoisz twardo jak dąb. O, tak już lepiej. Stójcie tak jak drzewa. Koniec części drugiej. W przygotowaniu część trzecia. W polskim języku nie bardzo wiemy, co znaczy 3/9 królestwo, a jest tu zakodowana informacja, że nasz wszechświat, ten słoneczny, w trzech płaszczyznach istnieje. My istniejemy w trzech płaszczyznach na raz. 3/9 królestwo to są świat jawny, jawi, potem jest świat nawi, jest jeszcze świat prawi, świat wyższy, świat przodków. Ten świat niższy i wyższy jest dla nas, będących w ciałach materialnych, na razie niewidzialny, gdy mamy jeszcze w powijakach te wszystkie wyższe czakry. Ale jak już uruchomimy wszystkie 9 czakr, to będziemy dostrzegać i te niższe światy i wyższe. Nasi przodkowie o tym doskonale wiedzieli, dlatego w bajkach się mówi 3/9 królestwo.
Nasze słońce Jariło świeci, oświetla wszystkie te trzy światy. Dlatego czasami, gdy się pokazuje na filmach świat mroku, ten świat niski, astral diabelski, to takie przyciemnione są, zadymione te wszystkie kadry, bo tam tak dokładnie jest. On jest bardzo gęsty i światło słoneczne jest takie ledwie, ledwie widoczne. Stąd ta nazwa Trzydziewiąte Królestwo. Mówi się, że jest 9 planet i każda z nich ma trzy swoje odpowiedniki. W niższym świecie każda planeta ma swoje odpowiedniki wyższe. Tu wam podpowiem dla tych, którzy tam się wykłócają, czy jest okrągła, czy płaska, czy inna. Wszyscy mają rację. Wedyjskie postrzeganie świata mówi o płaszczyznach, różnych lokach, czyli lokalizacjach. O tym już też był nagrany film, podam wam link poniżej. Zdrowia.